To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Doskok do rywala i po akcji.
Can the owner of the green convertible car parked near reception, please return to your vehicle immediately?
Jairzinho.
Thank you.
Tielemans. Watkins z piłką. Cross. Forlan. Jairzinho z piłką. Sędzia pokazuje teraz, że był spalony.
Nie ma wątpliwości, wyraźny problem z timingiem. Tu trzeba było jednak pozwolić wrócić i dopiero zagrywać piłkę do przodu.
Jude Bellingham. Cierpliwie Polska buduje akcję. Doskonale w destrukcji, a było naprawdę groźnie.
Ollie Watkins. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Szansa! Czy przełamie impas? Gol! Znowu wychodzą na prowadzenie.
Goal for the hosts, number 12.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. Przy piłce Di Natale. Teraz Jairzinho. I jest szansa? Jest! Dwie bramki przewagi!
Goal for the hosts, number 16.
A ledwie chwilę temu świętowane było prowadzenie. Ollie Watkins. Iniesta. Diego Forlan. Teraz tylko trafić! Nie może teraz nie strzelić! Nie myli się teraz! Pakuje piłkę do pustej bramki.
Warto chyba zauważyć, że obrona mogła w tej akcji zachować się lepiej.
Goal for the hosts, number 13.
Zabrakło jednak asekuracji i w efekcie mamy gola.
Na szczęście dla przegrywającej strony. Zbliżamy się już do końca tego jednostronnego spotkania. Rogers. Teraz Jairzinho. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
Teraz poszedł, jest za obrońcami. Dobra akcja, ale jest koniec meczu, proszę Państwa. Drużyna gości nie poradziła sobie dzisiaj.
No niestety, nie pokazali się dziś z dobrej strony. Ekipa przeciwna zdecydowanie zdominowała środek pola i była skuteczniejsza, stąd wyraźna porażka.